Dzień dobry, Aleksandra Irla, nasz gość pani Elżbieta Bielnicka-Moc. Dzień dobry, pani Elu.
Dzień dobry pani, pani Olu, dzień dobry pani.
Pani Elu, dzisiaj podobnie jak ostatnio sytuacja z życia wzięta. Ona i on, małżeństwo z kilkunastoletnim stażem, jedno dziecko, co ważne, dom w trakcie wieloletniego remontu, który to remont nadzoruje mąż. Małżeństwo bez jakichś poważnych problemów czy kryzysów. Natomiast żona chciałaby, żeby w ich związku pojawiły się randki małżeńskie, a nawet mówiąc dokładniej, chciałaby, żeby się pojawiło większe zaangażowanie ze strony męża. On uważa, że na takie atrakcje jak randki małżeńskie nie ma ani pieniędzy, ani nawet czasu, bo nadzoruje remont. Ona ma poczucie, że tylko ona pracuje na rzecz tej relacji, że to ona organizuje wakacje, wyjścia, rodzinne atrakcje. Jak jest, nie wiemy, natomiast wiemy, że takie jest jej odczucie. Może czuje się tym zmęczona, może czuje się rozżalona. Dość, że powiedziała mężowi, że chciałaby, żeby on zaczął również organizować jakieś wyjścia i żeby to było na początek raz w miesiącu. I co by pani powiedziała do niej, i co by pani powiedziała o tej sytuacji do niego? Jak pani czyta to, co pani tu słyszy?
No to jak słucham, tak, jak słucham tego pani Olu, no to tak, no to no ten dom, budowanie domu i nadzorowanie tego przez męża, tej całej budowy, no to jest takie dosyć mocno obciążające, tak?
Mhm.
Jakby też takie nadwyrężające trochę małżeństwo jednak, bo no skoro to ma być relacja, no to ta relacja na pewno troszeczkę jest tutaj taka nadwątlona, bo rozumiem, że po pracy mąż te czas musi poświęcić jakby na nadzorowanie, tak, i no pewnie ogarnianie, obliczanie, rachowanie pieniędzy i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Rozumiem też jakby żonę, że ona w końcu po czasie, skoro pani mówi, że ten dom jest odbudowany od jakiegoś dłuższego czasu, że ona też jest jakby zmęczona tym.
Remontowany, tak. Mhm.
Ja też rozumiem, tak? Rozumiem jedną i drugą stronę. Mąż jest zaangażowany, jakby pewnie chciałby jak najszybciej skończyć, żona jakby już troszkę zmęczona tym, że jednak mąż poświęca tam więcej czasu. No czuje niedosyt, jakieś potrzeby niezaspokojone, jakby rozpoznaje i odczuwa, tak? Wymyśliła sobie jakieś to wspólne wyjścia. To jest bardzo fajne i bardzo dobre w ogóle jakieś takie wspólne wyjścia i szukanie dla siebie takiej przestrzeni, tylko żebyśmy mogli być we dwoje.
Teraz pomyślałam, czy jakby jak z pani doświadczenia, z pani perspektywy, jak to wygląda, jeżeli ten mąż dotychczas w ogóle nie organizował żadnych takich, no nazwijmy to randek małżeńskich, a nawet żona też nie organizowała ich jakoś bardzo często, to teraz sytuacja oczekiwania, żeby on coś wymyślał, czy nie będzie rozsądniej ze strony tej żony, żeby na początek jednak ona jako osoba, której łatwiej przychodzi wymyślanie czy aranżowanie takich wyjść, żeby ona ileś jednak tych wyjść takich jednak ona wymyśliła, żeby się w ogóle pojawił taki zwyczaj i taki czas w tym małżeństwie rezerwowany na te wyjścia wyłącznie rodziców we dwoje.
Tak, znaczy wie pani, to też takie jest pytanie, dlaczego sobie nie organizowali nigdy, przecież w narzeczeństwie umawiali się na randki, więc prawdopodobnie jedno i drugie potrafiłoby to zrobić, tak? Więc dlaczego nie organizowali w czasie małżeństwa, dlaczego odpuścili takim wyjściom?
Też tu jest takie pytanie, no i jeżeli pojawia się taka potrzeba, tak, no to ja tu rozumiem, że żona ma taką potrzebę.
No tak się wydaje, że tylko ona to artykułuje w każdym bądź razie.
Tak, ona ma taką potrzebę i ona bardzo by oczekiwałaby, no ale te oczekiwania to nas bardzo często niszczą, nie zawsze się spełniają przecież, prawda? Zawsze mówię w komunikacji. Pierwszym zaburzeniem, takim kryzysem pojawiającym się w małżeństwie, w związku, w relacji, to jest właśnie taki brak komunikacji. Więc żeby utrzymać małżeństwo, relację, związek, to właśnie pilnować komunikacji. Po prostu komunikować, ale to nie może być też, jak wie pani, przelotnie. Nie może być wszystko przelotnie i byle jak w kuchni, między przepychaniem się, między talerzami i wkładaniem naczyń do zmywarki, tak? Tylko usiądź ze mną chwilę, tak? Chcę zrobić kawę, chciałabym coś ważnego ci powiedzieć i mam taką potrzebę spędzania z tobą czasu, ale też bym chciała, chciałabym zobaczyć, że tobie też zależy, na przykład, że ty potrafisz i chcesz zorganizować, tak? I teraz zobaczymy, co mąż na to, tak? Albo powie, przemyślę, może masz rację, a może powie, nie potrafię, nie umiem takich rzeczy robić, a może powie, nie lubię takich rzeczy robić. Albo powie, w ogóle nie mam takiej potrzeby, tak? I jakby, no teraz co z tym dalej, tak? Żona może zapraszać, no. Ale z czasem jakimś może powiedzieć, a może ty masz inny pomysł, a może ty byś chciał inaczej, może ty byś chciał coś sam zrobić. W ten sposób, nie mocno inwazyjny, nie mocno agresywny, ale w sposób grzeczny, kulturalny dorozmawiać się, dogadywać się, doprecyzowywać swoje potrzeby tego i swoje oczekiwania. Zawsze w rozmowie, zawsze w miłej, spokojnej, grzecznej rozmowie. Nic nie narzucając, ale komunikując właśnie od tego. Moja potrzeba, chciałabym, spróbujmy i co ty o tym myślisz? Czy też chciałbyś mi towarzyszyć w tym, żebyśmy wyszli razem? Myślę sobie, że to jest tak, wie pani, nawet chyba trudno odmówić, tak? Jeżeli żona mówi, raz na jakiś czas wyjdźmy, zróbmy, wyjedźmy, no dlaczego nie? Tak jak pani mówi, to jest coraz bardziej modne, ludzie wychodzą, wyjeżdżają. Róbmy sobie przyjemności, prawda?
Nawet nie musi być.
Róbmy sobie przyjemności.
To nawet nie musi być wyjście, bo to może być po prostu, że tak powiem, wyjście dziecka na, nie wiem, na dobę, czy na kilkanaście godzin, czy na kilka godzin, które rodzice mają po prostu dla siebie, bo to, prawda, ta randka to nawet nie musi być koniecznie wyjście, ale to ma być ten czas taki tylko dla siebie nawzajem.
Tak. Tak. Wspólny. Tak, wie pani, bardzo budujący jest taki czas, bardzo budujący i dla osób, które długo, długo i dawno nie robiły sobie takiej przyjemności, takiego bycia wspólnego i razem tylko ze sobą, może być też trudne. Może być trudne, bo zawsze i w pośpiechu, i te dzieci, i każdy właściwie odpuszcza i czasem nawet, wie pani, ucieka się na budowę, ucieka się gdzieś do jakiejś pracy, żeby jakby już nie uczestniczyć. Odbudować, albo zacząć budować od nowa, albo pokazać sobie, przecież było nam ze sobą fajnie i te randki kiedyś były świetne, czy też nie mogą być takie, przygotować sobie jakiś dobry film na wieczór, coś takiego przyjemnego, może sobie coś dobrego ugotować, może kupić sobie jakieś coś miłego do picia, co tam państwo lubią, tak? Po prostu spędzić ze sobą ten czas, dziecko uspać, dziecko oddać do dziadków, dziecko oddać do koleżanki czasem i żeby ten czas taki właśnie nie był taki byle jaki, tylko jak już mamy taką okazję, To zróbmy coś fajnego dla siebie, niech nam będzie po prostu miło. Mąż czasem lubi oglądać sport, ale żona lubi oglądać film. Jakoś się dogadać, można zobaczyć trochę tego, trochę tego, albo to i to. Może czas na rozmowę, nie tylko na oglądanie, tak? Może czas na spacer wreszcie, bo my przecież w ferworze tego spieszenia się nie mamy czasu na zwyczajny spacer, na pobycie ze sobą, tak? Bardzo, bardzo miłe i bardzo mnie to też cieszy, że ludzie coraz częściej właśnie zaczynają myśleć o sobie i sobie to organizować, ale też ładne jest to, że żona zauważa, proponuje, ale zawsze z takim, jeżeli proponuje, zawsze z takim pytaniem, co ty na to? Prawda? Czy byś chciał? Czy byś mógł? Czy moglibyśmy spróbować? I jakby w spokoju czekać na odpowiedź. A myślę, tak jak powtarzam to, że jeżeli komuś zależy w związku i w małżeństwie, to tak, to się po prostu zgodzi na to. I pewnie z czasem też się nauczy organizować, tak myślę.
W pewnych środowiskach wręcz robi się pewnego rodzaju, mam wrażenie, moda na randki małżeńskie. Jakby w ogóle weszło to do świadomości małżeństw, że randki mogą być również już po ślubie. To nie jest bardzo rozpowszechnione, ale wydaje mi się, że trochę już to się gdzieś przebija.
Wie pani co, też jakby w różnych takich szkoleniach dla kobiet czy dla mężczyzn, wie pani, my coraz częściej uczestniczymy w różnych szkoleniach, mówi się też jakby o tym, tak, żeby mimo obowiązków i natłoku różnych takich spraw i trudności, niekoniecznie małżeńskich, ale jakby takich, które doświadczają ludzie w pracy, w różnych sytuacjach, tak, żeby jakby odbić się i rzeczywiście zorganizować dla siebie taką randkę, takie wspólne wyjście.
Mhm. Mhm.
To może przecież być wyjście do kina raz w miesiącu, to może pójść być do restauracji, to może być spotkanie się na jakichś grach towarzyskich ze znajomymi, a może fajnie by było, żeby być ze sobą, tak? Oczywiście, że tak, no to by było najpiękniej, a czy nam się to zawsze udaje, wie pani, no tak jak mówię, no w ferworze takich trudności życiowych, że tu jest budowany dom, że tutaj jest dziecko, ktoś jest niezaspokojony, ma jakąś potrzebę, a ktoś jest zmęczony i wykończony czy wycieńczony jakby też sytuacją na przykład prowadzenia domu. W tej sytuacji jakby rozpoznaje już, tak, że ona jednak ma za mało tego czasu z mężem.
Mhm. Mhm.
Ładnie sobie to nazwała, tak, że ona potrzebuje tego czasu, że ona by chciała tylko z nim ten czas spędzić, że ona by chciała na taką randkę pojechać, tak. Bardzo ładnie rozpoznała. No i teraz jakby zaprasza tego męża do rozmowy. I jakby mu opowiada, tak, że ona to rozpoznaje, że ten dom prawdopodobnie, no to jest na pewno bardzo ważna dla nich wszystkich sytuacja, żeby ten dom ukończyć, ale żeby nie dać się zwariować. Po prostu piękna, ładna rozmowa, czyli znalezienie takiego czasu i miejsca na taką bardzo otwartą, szczerą, taką komunikację bez agresji, bez oskarżeń, takiej niewalczącej ze sobą. No i oczywiście w takiej też sytuacji no, trzeba być przygotowanym jakby na odmowę, na to, że na przykład druga strona albo jeszcze nie jest gotowa, żeby zrezygnować z tej pracy, którą chce przyspieszyć, albo na przykład nie widzi potrzeby, albo usłyszała pierwszy raz taką możliwość i propozycję i jakby no, nie jest przygotowana, może dopiero do przemyślenia. I warto taki dać czas wtedy, tak?
Mhm.
Słuchaj, ja mam taką potrzebę, ja bym chciała z tobą, czy chciałbym z tobą spędzać jednak troszeczkę więcej czasu. Jest to dla mnie bardzo ważne.
Nie to, że żądam i chcę już i natychmiast, tylko przemyśl to, czy to by nie było fajne, przemyśl to, wrócimy do tej rozmowy, czy nie można by było raz w miesiącu naprawdę urwać się, po prostu pójść sobie na jakiś spacer, zjeść po drodze jakąś kolację, wejść do kina, czy po prostu wyjechać na jakiś weekend taki właśnie małżeński. Co ty o tym myślisz? Tak to powinno wyglądać, tak moim zdaniem. Żeby ta osoba druga miała jakby też czas na zauważenie też tego, że moja współmałżonka potrzebuje ode mnie więcej czasu i jakby na przepracowanie w sobie, czy ja mam taki czas, żeby ten czas dać, tak? Natomiast jeżeli małżeństwo, mówiła Pani, że nie ma szczególnych jakichś tam kłopotów to małżeństwo, to ja myślę, że będzie taka refleksja we współmałżonku, że mówi, może tak być, że ona rzeczywiście ma mnie trochę za mało. I jeżeli mi zależy na niej, to ja jej to po prostu dam. I też do przedyskutowania, jakby w jakiej formie, czy to będzie rzeczywiście forma wyjazdowa tej randki, czy to może będzie rzeczywiście na miejscu. Takie zrozumienie. Jeżeli mi zależy, to ja dla drugiej osoby dużo zrobię.
Pani Elu, wydaje się, że to jest nie tylko kwestia tego, że mąż nie za bardzo chce brać udział w takich randkach, ale że ona ma chyba odczucie, że on się jakby mało angażuje w <clears throat> po prostu rozwijanie ich relacji, czy wzmacnianie.
Tak. Mhm.
To jest jakby taki drugi element.
No tak, i właśnie trzeba o tym porozmawiać. Komunikacja w małżeństwie, czy w związku, czy w relacji jakiejkolwiek, no komunikacja jest najważniejsza. Jeżeli ja nie powiem, to on się nie musi domyślać. Może powiedzieć.
Jednocześnie nieoskarżycielsko powiedzieć, no to będzie trudne nieoskarżycielsko.
Nie, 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 nie. Bardzo pilnować tego, żebyśmy w związku, w małżeństwie ze sobą nie walczyli, tylko komunikowali o swoich potrzebach, o swoich oczekiwaniach i czy to jest możliwe. Zakomunikować. Tak wiesz, myślę sobie, że na przykład, że ty jesteś ciągle gdzieś myślami, głową i tak dalej, a on by odpowiedział, bo wiesz, ja chcę dla nas to mieszkanie, jak ten dom jak najszybciej. No i wtedy taka rozmowa spokojna i grzeczna, żeby nie dać się też ponieść emocjom, tak, że a ja jednak myślę, że to nie jest warte aż tego, żebyśmy ze sobą nie rozmawiali, czy nie spędzali ze sobą czasu. Co ty na to? A on powie, ja to przemyślę. Żeby też nie było tak, że to ma być już i natychmiast, że ty masz raz w miesiącu ja organizuję, raz w miesiącu ty, bo przecież tak nie każdy jest organizatorem jakby też, tak? Nie każdy ma ani taki dar, ani takie zainteresowanie, ani nie lubi być organizatorem. Czasem ktoś po prostu lubi uczestniczyć.
Pani Elu, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I informacja dla naszych słuchaczy, jeżeli ktoś z Państwa ma sprawę, o której chciałby, żebyśmy tutaj porozmawiały, nad którą miałybyśmy się pochylić, zapraszam do pisania na adres redakcja@sosrozwod.pl.
Ja zapraszam również, chętnie odpowiem.